Witam was, ziomeczki, w kolejnym odcinku z OneBlocka. Dzisiaj na serwerze Anarchia.GG został odpalony event wielkanocny, na którym możemy zbierać jajka. Naszym planem na dzisiejszy odcinek jest zdobycie jajka poziomu trzeciego. Aktualnie już zebrałem 11 zwykłych jajek. Jest godzina 23, już nawet po 23, więc mam nadzieję, że będzie na serwerku pusto i będę mógł sobie przyfarmić. Tych królików na mapie nie jest zbyt dużo, więc wydaje mi się, że trochę czasu mi to zajmie zebranie trzeciego poziomu jajka. W ogóle zobaczmy, co możemy wydropić z tych jajek. Level 1. Nawet z poziomu pierwszego możemy fajne rzeczy wydropić. Mamy, kurcze, selwandy, mamy już pracownika, mamy spawnery, ale nas interesują wyższe poziomy pisanek. Zobaczmy, co jest w dwójce. W dwójce mamy no już fajnych pracowników. Spawner zombie by się przydał. Tutaj już możemy wydropić pisankę poziomu trzeciego. Jeszcze na pewno fajne, no te selwandy są fajne. Co to takiego jeszcze fajnego jest? Chyba głównie tylko fajne są selwandy, pracownicy, spawnery i pisanka trzeciego levela. A w pisance trzeciego levela co możemy wydropić? No selwandy, no tutaj jest kurde wszystko fajne, nie? Ta sprzedająca skrzynia jest fajna. Szmaragdowy pracownik, no tutaj w tej skrzyni jest wszystko fajne, nie? No dobra, no to dzisiaj się postaramy uzbierać te pisanki, zobaczymy, jak będzie mi szło. Dobra, jest już godzina 23:30. Mapa jest naprawdę już dość pusta, jest dosłownie parę osób, więc zobaczymy, ile uda mi się pozbierać ich. Mam 11 pisanek, potrzebuję chyba ich parę stagów. Czekajcie, ile ja potrzebuję stagów tych pisanek? Jestem w ogóle w stanie uzbierać to? O kurde, patrzcie, już dwa króliki. O nie, no gościu, odsuń się, wyjazd mi stąd. O, zabrałem mu. Zobaczymy, czy dzisiaj zrobimy pisankę drugiego levela, czy trzeciego, bo to dość wolno idzie zbieranie. Tu jestem przekonany, że tu niektórzy będą pewnie siedzieli całą noc w komputerze i będą, kurde, po prostu króliki ekspili, nie? 16? O, widzę królika. Jestem ciekawy, czy jest szansa na wydropienie jakiegoś lepszego jajka. Na przykład drugiego lub trzeciego poziomu z królika. Czy to tylko są jajka pierwszego poziomu. O, tu jest spawner. I to kurde, tryhardy z łuku strzelają. Tu jest spawner królików, więc może tutaj zostanę. No nie, dobra, tu się gracze zebrali, więc idę sobie stąd. W ogóle takie przypomnienie, że jak ktoś chce ze mną grać na wyspie, chodźcie na mojego Discorda i piszcie do mnie. Chodź tu, Zuzia. O, i kolejny ziomek. No nie. To jest. Ja nie mogę go trafić. To jest. Ile on ma HP? Ale patrzcie, już mamy prawie pół staga. Dwa króliki obok siebie. Nie, gościu mi zabrał jednego. I tu jakieś specjalne przedmioty używają do zabijania tych królików. Na tym trybie też widziałem, że bossy się respią raz na jakiś czas. O, kolejny króliczek. Gościu z łuku próbuje strzelać, co za typ. Trzeba wszystkie pisanki znaleźć. Dobra, to przy okazji będziemy pisanki zbierali. Zobaczmy w domku, czy nie ma żadnego jajka. O, jajko. Widzę królika. Kurde, ta godzina i tyle osób dalej gra? Czy jest tu jajko? Nie ma tu jajka jeszcze. Dobra, to może w tym domku będzie jajko do zebrania. Też nie ma, kurde. A jest, dobra, patrzcie. I przy okazji króliczek. Chodź do mnie. Gościu, nie uciekaj. I kolejny. Patrzcie, mamy już pustaga. Nie mogę go trafić. Patrzcie, tu jest królików. Tu nie ma ludzi totalnie.
Jakieś jajko tu znajdziemy? Kurde, dobrze oni skitrali te jajka wszystkie. Jeszcze raz obczaję te wszystkie domki. Może jakieś jajko minąłem. Nie, tu już na pewno byłem w tym domku. Może pójdźmy gdzieś dalej. I kolejny. Maciuś. Chodź tu, Maciuś. Kubuś. Może na spawnie jakieś jest jajko skitrane. Zobaczmy. Nie, chyba nie ma. To jest królik. Jacuś. Tam pójdźmy do góry, może coś tam u góry znajdziemy. I jest kolejny króliczek. I kolejne dwa. Tych ludzi jest coraz więcej. Myślałem, że te godziny będą pustki. Okazuje się, że to kurde jest mnóstwo ludzi. Ciężko zbiera wszystko. Króliczek. Klaudusia. Oj, coś nie widzę tego, że kurde zbieram na jajko trzeciego levela. O kurde, ale mam tutaj spawner. Jest strasznie ciężko trafić, kurde, te króliki. Kurde, jak to oni mają takie fajne łuki. Tu jest mnóstwo ludzi, więc odejdę stąd. Okej, mamy pierwszego staga. Wiem, że tu jest spawner tych królików w tym miejscu. A króliki. Jeden. Drugi. O, to jest trzeci. O, kolejne trzy. To jest chyba najlepsze miejsce. Tu jest chyba najwięcej królików, które się respią. Dobra, ziomeczki, stwierdziłem, że nie będę siedział całej nocy, żeby, kurde, uzbierać jedną pisankę trzeciego levela, więc sobie może wymienimy. Okej. Zrobimy sobie dwie pisanki drugiego levela i 11 zwykłych sobie zrobimy. Jeszcze raz na drop sprawdźmy, co dropi z tego. No, z tego chciałbym na pewno pisankę trzeciego levela i na pewno... Co bym jeszcze chciał? No, selłody bym chciał. Selłondy, pisankę trzeciego levela i jakikolwiek, kurde, pracownik był też dobry. Teraz wróćmy na wyspę naszą. W ogóle zobaczę, czy ludzie sprzedają pisanki. Pisanka 400 ty, o Jezus, ma jakie ceny. O Boże, to są za ceny w ogóle kosmosu. Dobra, i zbierzmy może najpierw 11 zwykłych. Zobaczymy, co mi dropnie z tego. Okej. Spoko. Mamy brukowego pracownika. Okej, mamy naprawdę spoko drop. Mamy dwóch pracowników. Jeżeli wiecie, jak ulepszyć tych pracowników, to weź mi napiszcie w komentarzu, bo ja nie mam pojęcia, jak ich mam ulepszać. Wiem, że się da, tylko nie wiem jak. Raz, dwa i tutaj kolejny. Idealnie. Mamy teraz trzech ziomków już, którzy pracują. A może powiększymy całą wyspę od razu? Ludzie kupują te pisanki na stronie. Sprawdzę, ile kosztują. Dobra, właśnie sprawdziłem, ile te pisanki kosztują i to jest kosmos. 20 zł za jedną pisankę. Kurde, trochę dużo wam powiem. A jeszcze mam dwie pisanki, zapomniałem, dobra. Może otwórzmy je. No dobra, najpierw dokończę szybko. Marnuję tego całego bruka. Dwie pisanki. Dajcie mi coś dobrego. Łopata. I spawner pająków. Czy to dobre jest? Ten drop? No taki średni bym powiedział. Spawner sobie zrobimy później. Co ja tu mam? Sharpness piątkę. A w ogóle ja mam taką sikierkę jedną. W którym miejscu ja ją posiadam? Słuchajcie, zgubiłem chyba. To możemy wszystko pochować. Tego Selbonda też. Na szybko powiększę wyspę i wam pokażę, co zbudowałem w ogóle na mojej wyspie.
Gdzie to, co tutaj jest? Budowałem bambusiarkę. Patrzcie, jaka zarąbista. I planuję już niedługo robić kolejne piętra do góry. Będzie gigantyczna bambusiarka. Pięknie mi wszystko ścina. Miałem małe problemy z budową jej, ale wszystko już działa. Pracowników sobie zbierzemy. Muszę też zobaczyć na internecie, jak się fajnie buduje tego mob grindera na pająki, bo mi się bugują tutaj. Też jakiś fajny mob grinder zbuduję na pająki. Będzie kozacko wyglądało. Ziomeczki, w tym odcinku to będzie wszystko. Mam nadzieję, że krótki filmik z wielkanocnego eventu na anarchiagg wam się podobał i zapraszam na kolejne odcinki już niedługo.